Przysparzająca kłopoty mieszkańcom i mało funkcjonalna droga w ulicy Staropogońskiej ma szansę stać się arterią komunikacyjną z prawdziwego zdarzenia. Jednak projekt jej budowy wzbudza liczne kontrowersje. W celu złagodzenia konfliktu i wysłuchania opinii budzących kwestie sporne, władze miasta zorganizowały spotkanie z mieszkańcami tego terenu.
Droga jest w większości drogą nieurządzoną. Jest częściowo tylko utwardzona, na większej części ulicy brak nawierzchni trwałej, takiej docelowej. Jest tylko, jeśli chodzi o infrastrukturę, oświetlenie na części ulicy od strony ulicy Wiejskiej i wodociąg, natomiast brak kanalizacji i brak oświetlenia w dalszej części.
W projektowanej drodze o tej kategorii szerokość pasa drogowego powinna wynosić minimum dwanaście metrów.
Nie ma miejsca na tej wydzielonej działce drogowej, stąd jest potrzeba po kawałeczku dobrać podpas drogowy z własności w większości prywatnej, bo część działek gminy jest, ale w większości są tam działki prywatne.
A ile działek, tyle opinii ich właścicieli.
My tam mamy ogródek z tyłu, także też mamy, powiedzmy, posesję z dwóch stron by była ta ulica. Z jednej strony trzeci szyb, z drugiej strony jest ta Staropogońska. Także by była też możliwość po prostu, że mielibyśmy po prostu jakiś lepszy dojazd, prawda, z tamtej strony działki. No, a do tej pory jest tam taka droga polna.
Ja mieszkam na rogu ulicy Wiejskiej i Staropogońskiej. Miałam już samochód, który wjechał w ogród i miałam oponę na ogródku, więc nie wyobrażam sobie, żeby miała być część zabrana i żeby samochody jeździły przy samym domu, a już jest bardzo blisko.
Z przepisów, z tych warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać drogi, i taki jest zapis w planie miejscowym, że minimalna szerokość pasa drogowego w liniach rozgraniczających jest dwanaście metrów.
Uważamy, że droga jest potrzebna, no bo jako dojazd do tych nowych działek, do tych nowych domów. Natomiast no, nie zgadzamy się na taką szerokość tej, tej drogi, ponieważ no, bardzo dużo nam chcą zabrać działek.
Jesteśmy za drogą, ale nie taką szeroką, dwunastometrową. Wystarczy nam naprawdę jednokierunkowa, dojazdowa droga, takie jakie są w osiedlach. Tym bardziej, że planowana jest z drugiej strony na wale droga ekspresowa dla ciężkie, ciężkich aut i ciężkiego sprzętu, który ma odciążyć całą Czeladź.
Pytanie, czy mogłaby być to droga czy ulica jednokierunkowa? Mogłaby być, ale proszę Państwa, myśmy to analizowali. Ale ze względu na istniejący ciepłociąg, tak prawdę mówiąc, mniej niż dwanaście metrów pas drogowy byłby bez sensu.
A dlatego, że proszę Panią, że to, co tutaj pan projektant powiedział, że P E C narzucił warunki, że ciepłociąg musi być poza y, linią jezdni, nie może być ani w jezdni, ani, chodni, ani w chodniku, natomiast musi się mieścić w pasie drogowym.
Jest miejsce na drogę i można zrobić drogę jednokierunkową. Nie dwunastometrową i naszym kosztem. A poza tym było na tyle miejsca wcześniej, przed rozpoczęciem budowy, że można było tą drogę zrobić najpierw.
Jestem inwestorką budynku przy tej ulicy, w tej chwili nowo budowanego. Będę kiedyś mieszkała przy tej ulicy, no i nie wyobrażam sobie życia w takich warunkach. Dojazdu przede wszystkim do mieszkania, do domu, wejścia i tak dalej.
Zdaniem projektanta proponowany przebieg drogi i jej kształt znajduje racjonalne uzasadnienie.
To jest chyba jedyne rozwiązanie, bo pas jako taki drogowy tutaj istnieje. On po prostu jest za wąski, bo kiedyś był niedostosowany do przepisów, które obowiązują teraz. My musimy się kierować tymi przepisami, które teraz funkcjonują, dlatego taki kształt, a nie inny tej drogi powstał.
Jeśli właściciele wyrażą zgodę na wydzielenie części działek pod pas drogowy, następnym krokiem będzie przejęcie ich na rzecz gminy.
W ślad za tym idzie decyzja o odszkodowaniach, czyli przychodzi rzeczoznawca, wycenia ten fragment, który ewentualnie jest do zabrania pod drogę i gmina płaci każdemu właścicielowi wyznaczone odszkodowanie.
Jeśli konsensus zostanie osiągnięty, miasto przystąpi do realizacji tej inwestycji w dwa tysiące jedenastym roku.